Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe to specjalistyczne stowarzyszenie o zasięgu ogólnokrajowym zrzeszające ratowników wodnych. Na konferencji prasowej została uroczyście podpisana umowa między Urzędem Marszałkowskim a WOPR-em dotycząca dotacji na kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych dla ratowników.
Dzięki tym działaniom możemy wesprzeć to, co robią gminy, burmistrzowie, wójtowie i prezydenci na swoich obszarach wodnych, bo oni wkładają pewien element w cały system, a te rzeczy, które są ponadgminne, ponadpowiatowe, są dzięki tym pieniądzom układane w działania systemowe. To jest bardzo ważne dla nas. Istotne przedsięwzięcie, bardzo pomogło w zeszłym roku te słupki, o których pan marszałek wspominał, ponieważ przyspieszyły kilkukrotnie dotarcie do miejsca zdarzenia podczas akcji.
Pieniądze z dotacji zostaną przeznaczone między innymi na oznakowanie brzegu morskiego słupkami hektometrycznymi od Świnoujścia do Jarosławca oraz oznakowanie dwujęzycznymi tablicami informacyjnymi kąpielisk, jak również organizowanie szkoleń dla ratowników wodnych.
Plaże zachodniopomorskie, nie tylko te nadmorskie, ale również śródlądowe, były bardziej bezpieczne. Przeznaczone zostanie to na szkolenia dla ratowników, na rekonstrukcję i odbudowę słupków nadmorskich, które określają nam poziom kilometraża na plażach. No i myślę, że również doposażenie i ocena ryzyka na wszystkich plażach zachodniopomorskich.
Doposażenie i ocenę ryzyka.
Dzięki takim dotacjom pracownicy WOPR-u dysponują nowoczesnym, specjalistycznym sprzętem ratowniczym, środkami transportu i środkami łączności, a wszystko to po to, aby ratować ludzkie życie.